Pokazywałam na story na Instagramie, że piję białko i pytaliście, więc oto ono, tak się prezentuje. E, zaraz Wam pokażę też skład. E, no i co, jeśli chodzi o białko, ja wiecie, nie trenuję <laughs> jakoś, bardziej na przykład dostarczam sobie, gdy, nie wiem, mam za jakiś taki zabiegany dzień, nie zjem białka, zjem, nie wiem, same warzywa, e, to właśnie wleci takie białeczko na szybko. Nie potrzebuję jakoś nie wiadomo dużo tego białka, wystarczy mi z pożywienia e, i, i w sumie wszystko się zgadza, jeśli chodzi o moje makro, a to jest taki dodatek, także no, także no taka polecajka jakby co. Pytaliście, więc odpowiadam. I tak wygląda skład, czyli mamy izolat białka wołowego dziewięćdziesiąt dwa procent, kwas cytrynowa, guma ksantanowa, aromat sukraloza, substancja słodząca i barwniki. Tyle. A jeśli chodzi o tą sukralozę i o barwniki, widzicie, że to jest na samym końcu, więc jest ich najmniej. Najwięcej jest białka wołowego, izolat białka wołowego, aż dziewięćdziesiąt dwa procent. Tak to się prezentuje. Tutaj macie jeszcze makro. Nawet cena jest dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Ile tutaj mamy? I tutaj, jak widzicie, mamy prawie dwa kilogramy tego. Za dwieście pięćdziesiąt złotych. Tak się prezentuje białko, które ja piję. I jeszcze mam jedno takie czekoladowe, ale to z innej firmy. To jest lepsze, w sensie jeśli chodzi o skład, nie, to to jest na pewno lepsze niż tamto.